pięć K. Dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta Pocket Edition. Żeby nie było, to był mój pierwszy odcinek. I się ekscytuję. I zapraszam za te lagi. Oj, coś się głupio tak gadając samemu do siebie. A tu proszę. Jakby co, to ściągam. To jest Mobiz, Mobizen. Coś tam, coś tam. Yy, for Samsung. I powiem wam, że to mój jedyny raz, kiedy mój ojciec mi pozwolił. I się tak ekscytuję. Mamy. Nie. Miałem ładowarkę podsypioną. Mi ścinało. Dobra. Bez względu. Mogę nagrywać tylko piętnaście minut. Więc żeby nie było. Ja nie mam full wersji Pocket Edition. No mam full wersję. Tylko mi się zglicowała i nie mam, nie mam aplikacji. Nie mam aktualizacji. I teraz gram. Oj. I mam trochę lagów, bo mój telefon nie, tablet nie do tego przyzwyczajony. No dobra, bez względów przestanę marudzić. O ja walę. Ym, idziemy do rozgrywki. Żeby nie było, jak będziecie słychać tutaj jakieś schodzenie, to moja siostra. Albo ja usłyszałem teraz przy drzwiach, albo mi się zdawało. To zaczynamy. Po pierwsze, my wam radził od razu stworzyć tak na najlepszy start. Radzę wam stworzyć od razu crafting, patyki i zrobić tylko, i zrobić sobie tylko kilo. Potem iść sobie yy, wykopać trzy kamienia i iść sobie wykopać yy, kamień. Yy, zrobić kilof kamienny. Taka moja rada. Naprawdę. Radzę wam to jest tak robić. Dobra, gdzie jestem? Moment. Yy... To już zacząłem i izem, izem się nie połapał. Pomyślę sobie teraz na... Zastanawiam się, czy nie nagrywać teraz na laptopie, a filmiki będą... Codziennie będzie wstawiany jeden filmik. I ten. Życzę miłego oglądania. <laughs> Już dawno to zacząłem, ale coś tam. To tam. Dobra, to zaczynamy. Okay. Ja z pędem tutaj zaczynam robić sobie wszystko. Wszystko zaczynam robić, żeby nie było. Bez lipy. Dobra. Mm. Na razie się wycisnę na te trzy minuty. I zobaczycie, jak mi pójdzie. I oceniajcie, dawajcie lajki. Dawajcie komentarze, subskrybujcie. Ale proszę, nie dawać mi łapek w dół. Błagam. Dobra. Zaraz zacząć.
A, chciałbym wam przypomnieć, że będę też tworzył filmiki, gdzie tworzę domki na drzewach. A niektóre nie. I się teraz trochę cykam. Dobra. No to życzę miłego oglądania. Przez te dwie minuty. Dobra, jestem. No nareszcie. Widzicie, że mam farta, bo znalazłem od razu blisko jaskini. Nie było tematu. <laughs> Znalazłem jaskinię. Ale się trochę cykam, bo dawno nie grałem w Minecrafta i się cykam. Poważnie się cykam. Tak długo w niego nie grałem.
Dobra. Ja się boję iść w ciemne miejsca. Dobra. Już idą potwory. Było słychać. Nie to peza, to znaczy, że się zbliża jakiś potwór. Żeby nie było. Nie wiem, niektórzy może nie wiedzą, bo tutaj są kilka rodzajów, rodzajów potworów. Pierwszy, creeper. Drugi, zającek. Są też wściekłe zającki, chyba. E, trzecie, Enderman. Czwarty, creeper. Szkielet i zombie. I pająk. Powiem wam, ym, zombie i szkielet palą się tylko z rana. A cała reszta, na przykład jak podchodzisz do creepera, to radzę go uderzyć raz i się cofnąć. Bo jak będziesz stał za blisko creepera, potem on ci wybuchnie. A, Enderman, no wiadomo, chyba to wiedzą wszyscy. Jak strzelisz z niego strzałą, potem przeleci przez niego, on teleportuje się i się wkurza na ciebie. I wydaje taki dźwięk. I nie radzę wam patrzeć w jego oczy. I nie wiem, ale długa trawa, wysoka trawa was maskuje. Próbowałem to. Mi się udało. No ale, ale i tak mnie znaleźli. To trzeba być kilka kratek od tego. A zombie was wycuwają oj z daleka nawet. Więc radzę wam być ostrożnym. Ja mogę nagrywać tylko chwilę. Moment, wyłączę sobie coś. Stop. Bo i tak nam Mobizen mi pokazuje, ile nagrywam. I będę, każdy odcinek będzie miał czternaście minut. Mam taką nadzieję. I nawet nie wiem, co mówić. Tak jestem zekscytowany. Czekaj, teraz powiedziałem sobie. Jakby nie było, żeby nie było, mój dźwięk może coś być nie tak, bo jak za każdym razem, jak mówię coś, to mój dźwięk się automatycznie zmienia. I teraz jak wstawię filmik na YouTube, to może mój głos być inny, więc przepraszam was za to. Niestety tak będzie, bo akurat ja mam kilka języków, się uczę, jest dosyć trudno. A po drugie zaraz umrzemy, bo robi się noc. Potem zainstaluję sobie coś takiego jak M C P Master i doinstaluję sobie mody. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie. Jeszcze dzisiaj wrzucę jeden filmik, jak buduję dom. Fajny dom na drzewie.
Na byle jakim drzewie, na dżunglowym, na byle jakim, yy, kto jak woli, ale będę dzisiaj budował też. Na was. To jest tylko dla was, wszystko robię dla was. No nie wszystko. Jak dacie lajki, to tak. <laughs> No, ale nie będę jadł kupy z ziemi. Przepraszam za takie rzeczy. I jak będą oglądać mnie dzieciaki, to to proszę, nie krępujcie się. Ja nie będę używał wulgaryzmów, czyli przekleństw, brzydkich słów. Jak już, to może jak się wystrasę tak, tak dokładnie, tak super, to potem to przepraszam was za dzieciaki i innych wszystkich. I jedyna rzecz, co chciałem powiedzieć. Umieramy. Już umrzemy. Jak już nie macie domku, to macie przechlapane. A... Naprawdę, macie przechlapane, jak nie macie domku, bo potem pojawiają się potwory, idą po was i już was nie ma. Naprawdę, ja mam przechlapane. Mam zły start. Dosłownie. Zły. Jestem, może mi się uda. No nie wiem. O ja walę, ale teraz się ekscytuję. I się boję. Przyjdą po mnie zaraz potwory. Wysadzą mnie jeden z drugim. Niech to. Ach, okej. Dobra, teraz cała tu reszta dirtem. Hmm, coś ich mało. Myślałam, że od razu zginiemy, a tutaj pros. To jest to będzie. O, słychać zombiaka. Dobra. Oj. Powinniśmy to przetrwać. No i na który może zombiaki nam się mogą wbić do chałupy. Też. Tak sądzę. Się schowię. Się boję. Na dwóch nie będę wychodził, bo jestem za cienki.
Oj, wale. Ciekawe, co przeżyjemy tą noc, nie? Ludziska. No, jeszcze mamy dwie minuty i trzydzieści sekund nagrywania. Oj, sorry. I postaram się nagrać z, z moją siostrą, z kimkolwiek. Stworzę własny serwer. To będę nagrywał z kolegą. I może jakoś to będzie. Ale nie obiecuję. Będziemy gadać przez Messengera. Yy. I, i, i stworzę mój serwer. Nie wiem, kiedy go stworzę. Jutro, może pojutrze. Albo wcale. Go stworzę. Jak stworzę serwer, zacznę nagrywać z kolegami. I wszystko będzie git. Jeśli będą lajki. Chociaż dziesięć lajków poproszę. Chociaż albo pięć. Chociaż jeden albo pięć lajków dajcie mi, to ja już postaram się e, zrobić serwer. No, zrobię serwer do piątku i zobaczymy, jak wyjdzie nam. Bo ja nie wiem. A, i następny filmik będzie niedługo. Jak zbuforuję tego. Wy... Słyszałem creepera. Ym, to zrobię następny, albo nie. Od razu po tym filmiku zacznę robić, jest jeden filmik na kreatywie, gdzie buduję domek. Polecam wam, naprawdę. Ale pamiętajcie, że moje domki na liściach muszą być oświetlone, a na liściach się nie respią potwory i to jest bonus tego. Nie wejdzie wam tam żaden pająk, zombie, nic. A, i na półpłytkach nic, nie pojawiają się potwory. Dobra, mamy jeszcze chwilę, bo to ja się z wami pożegnam. Włączę sobie kamerę, żebyście wiedzieli, jak wygląda moja twarz. Sorry. Control. Keyboard. A ja nie. Profil. Wideo. Dobra, to potem. Dobra, potem, potem co zrobię. Ale na razie żegnam was i widzimy się w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, dawajcie komentarze, polecajcie swoim kolegom i przyjaciołom mój kanał. Ja się z wami żegnam, z tej strony Dami zero pięć K. Na razie i cześć.
Siemanko, z tej strony Dami zero pięć K. Dzisiaj wam pokażę, jak zniszczyć bedrocka, ale to tylko w Netherze, nigdzie indziej. Pamiętajcie. Ja sobie spróbuję to kiedyś, a potem nagram nowy odcinek. Dobra, musicie znaleźć się w Netherze.
No pięknie. Potem musicie się kopać na samą górę. Ja jest, sobie zrobiłem dziurkę. Potrzebujecie trochę T N T. Zapalniczkę. Oj. Ale nie wejdźcie w lawę. Uuu. Moment, gdzie to jest? A nie. Ale tam się zgubiłem. Co? Nie, może nie. Nie. Jesteśmy. Tam, gdzie powinienem być. Potem musicie wysadzić sobie, żeby dostać coś takiego. Wciskacie F trzy i szukacie miejsca, o, sto dwadzieścia siedem, gdzie będzie. Ja akurat już mam. Potem musicie zrobić tak. Będzie wam potrzebny e, dźwignia, e, zwykły piston i półpłytka. No, jakieś klocki. Ja jest mam. No, tu jest to. Teraz tu będzie trzeba budować tak. Tu tak. Tu dźwignię. Wcisk. Moment. Muszę sobie wziąć jakieś enderperły. Potrzebujecie parę enderperł. E, strzelacie w górę. Patrzycie się w dół i podskakujecie i teleportujecie. Jak widać, teleportowało nas tu. No powierzchnię. O, tam jest. Tam robiłem teraz odcinek, ale mi nie wyszło. Dobra, robicie tak. Nie, nie musicie tak robić, ja po prostu zrobię, robię sobie tak, żeby zapamiętać, gdzie to mam. Potrzebujecie dwa lepkie pistony, e, tory aktywacyjne, e, tak z, z pięć, chyba pięć wagoników C N T, a sami zobaczycie na odcinku. Parę repeaterów, tak z dziesięć, e, redstone, dźwignia, jest e, normalne e, pistony, jakieś klocki do budowania, ja wezmę sobie kamień. Dobrze. Chodźcie, tak, tak. A jest ten murek. A, będę chciał potem posłuchać. Mu. Potrzebujecie tylko dwa. Albo trochę, albo parę. A teraz liczycie tak. Raz. O, to, to zniszczę. Bo musicie liczyć na skos do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Kładziecie tutaj aktywacyjny, aktywacyjne tory. Kładziecie tutaj y, murek. Potem potrzebujecie ośmiu obsydianu. Na dwa police. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No. Potem stawiacie tu dźwignię. Pięć repeaterów do przodu.
Jakiś kamień, kamień do budowania. Potem następne pięć repeaterów. Tu stawiacie kamień i tu redstone, albo cokolwiek tam stawiacie niski kamień. I potem musimy ustawić repeatery na maksa. Jak jakiś będzie źle, to się może nie udać. Dobra, jest git. Muszę sobie sprawdzić. A, potrzebujecie dwa bloki redstone'a. Redstone'u. Stawiacie tutaj yy, wagonik z T N T. Wciskacie. Teraz sobie czekamy. Czekamy. No, i widzicie? Nam zniknął piston. Potem tu kładziecie. Jest, a potem wyłączacie to, czekacie, aż się wyłączy. Chyba wyłączył się. Stawiacie za tym klocek i tu klocek. Następny murek. Potrzebujecie? O panie. Murek. Stawiacie. Następny wagonik z T N T. Jest git. Chcę sprawdzić, upewnijcie się, to jest dobrze. No, jest dobrze. Teraz ściskacie i tak sam, i to samo powtarzacie. Bum. Teraz macie takie dwa. Stawiacie za tym blok redstone'a. Włączacie. Czekacie chwilę. A to tutaj możecie zniszczyć. Repeatery wam się jeszcze przydadzą. Ale nie niszczcie bloków redstone'a, bo zepsujecie. Potem kładziecie tutaj dwa repeatery. Tu jeden. No bo wciskacie na niego raz. Potem tu jeden. Tu jeden. Stawiacie redstone'a. Stawiacie tak. Stawiacie dźwignię. A żeby to wszystko zadziałało, musicie jeszcze budować coś. Tak na cztery klatki do góry. Norm-, normalne pistony postawić. Tak. Będą wam potrzebne dwa. Wyłączyć, postawić kamień czy cokolwiek. I potem możecie to zniszczyć. Ale uwaga na to, żeby tego nie zniszczyć. Stawiacie tutaj do góry pistona. A teraz wciskacie. Niszczycie to. I znowu, widzicie? Zniknął na piston. Ten tutaj. A to jest, znowu działa. A teraz patrzcie na to. Możecie zabrać wszystkie rzeczy. Patrzycie w dół. I voila. Macie dziurkę w obsydianie. Teraz możecie wychodzić na zewnątrz, budować domek, cokolwiek.
Ja to mm, zobaczyłem to na YouTubie u kogoś, to też chciałem nagrać. Chciałem pokazać wam. Podam wam link w opisie do niego. I mogę powiedzieć tylko jedno. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i pa. Komen- a. Sorry. A. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Kto chce ze mną nagrać? Od dziesięciu do dwunastu lat. Piszcie w komentarzach. To z wami nagram. Pa, pa.